Pani Jagoda Komorowska, czy pozwoli Pani, że przedstawię Panią guru mody polskiej?
No nie opanuję, aczkolwiek to trudno, że tak powiem, identyfikować się z tym guru, bo z modą to jest tak, jak mówił Versace, że moda rano się rodzi, wieczorem umiera. Więc za chwilę już człowiekowi brakuje tej wiedzy. Natomiast oczywiście no, z, z modą zżyłam się, bo całe swoje życie praktycznie poświęciłam modzie. I taką perfidną teorię wysnułam, że właśnie ta moda, którą sobie tak ukochałam, nie jest idealna, bo ma dwa oblicza według mnie. Jedno to jest tyranem, despotą, złośliwcem, pożeraczem naszych pieniędzy i czasu.
No to na pewno.
A z drugiej strony z kolei wprost przeciwnie, dostarcza nam przecież ogromnie dużo radości, jeśli jesteśmy usatysfakcjonowane, że dobrze się czujemy w ubiorze, dostarcza nam przecież urody i pewności siebie, co z kolei wpływa na naszą przyszłość, na naszą rzeczywistość, bo czując się dobrze, walczymy spokojniej o nasze istnienie. Moda jest po prostu dla mnie czymś, bez czego nie umiałabym żyć. Niemniej, jak widać, moda jest właściwie w tej chwili na takim etapie, że praktycznie trudno podsumować ją, jak, jak się ludzie ubierają, z jakiego punktu widzenia, bo jest niezwykle różnorodna.
Czy dobrze, czy źle, czy elegancko, czy nie, tak.
Niezwykle różnorodna, bo kiedyś były trendy. Mówiło się, właśnie pisało się, kochane moje, odrzućcie to, wy, wy, usuńcie w szafie na dolną półkę, a potem przeniosiło się znów na górną, takie lub inne elementy, kolory, wzory. Teraz po prostu tak naprawdę to jest ogromny galimatias i praktycznie modnych jest ogromnie dużo rzeczy.
Czyli praktycznie wszystko jest modne.
Chanel, to jest tak, Chanel mówiła na przykład, że modą jest wszystko, to co nas otacza, śpiew ptaków, szum liści, e, architektura, muzyka, a równocześnie mówiła, że modą jest wszystko to, co widzimy na ulicy. I teraz co my widzimy na tej ulicy? Widzimy coś, do czego nam potrzebna jest wiedza z minionych dekad dwudziestego wieku. Moda jest rzeczywiście czymś i dla pani też chyba niezwykle ważnym, prawda?
To chyba dla każdej kobiety jest bardzo ważne.
Dla każdej kobiety. I dlatego właśnie najważniejsze dla nas są lata, minione dekady zeszłego wieku, których nie można pominąć, które krok po kroku sprawiały, że w tej chwili widzimy na ulicy to, co Jest. A jest to efekt tego właśnie, o co walczyły, walczyły pokolenia minionych dekad. Ja pamiętam właśnie lata siedemdziesiąte, które odbiły się w ogromny, istotny sposób na naszym życiu. Jeździłam wtedy na targi mody, bo targi były niezwykle ważne w tym czasie. Modelki, targi, powoływanie się na artystki, które identyfikowało się z określonym ubiorem. I jeździłam do stolic mody, co nie było oczywiście łatwe, ponieważ trzeba było, <laughs> trzeba było ogromnie walczyć, przekonać naczelną, bo właściwie zawsze liczyła się polityka, liczyły się sprawy społeczne.
Nawet bardzo trudne było w tym okresie.
Natomiast moda, mimo tego, że jest tak ogromnie ważna, wydaje się, była fanaberią, była czymś marginalnym w każdej redakcji.
Była trochę fanaberią, prawda?
Dlatego trzeba było z uporem maniaka przekonywać naczelną, ale oczywiście pieniędzy jak zwykle w naszym <laughs> życiu nie było zbyt dużo, więc za pieniądze z redakcji wyjeżdżałam bardzo rzadko. Nie tak jak teraz mają moje koleżanki możliwości, żeby, prawda, oglądać haute couture, żeby oglądać prêt-à-porter. Ja jeździłam głównie na targi mody, jeździłam za własne na ogół pieniądze, ale uważałam, że nie mogę, że etyka mi nie pozwala na to, żeby zajmować się modą, pisać o niej, a nie y, wiedzieć tak naprawdę dokładnie, na czym y, ta moda w tej chwili się opiera. W latach siedemdziesiątych działo się ogromnie dużo. To, co w tej chwili widzimy na ulicy, do czego za moment wrócę, to jest właśnie efekt tych lat. Działo się to, że narodziła się mini. Mary Quant, Courrèges, Cardin do dziś właściwie walczą o to, kto pierwszy wymyślił. No wymyślili, jak to z artystami bywa, chyba w tym samym czasie. Niemniej pierwszeństwo przysługuje Mary Quant, tak.
Ale przypisuje się chyba Mary Quant. Tak.
No właśnie w tym czasie narodziło się mini. Dzięki nim. I mini było tak okrutnie, <laughs> można powiedzieć, mini, że czasem sprawiało wrażenie, jakby to była chusteczka do nosa. I pamiętam, że w ramach pierwszego mojego wyjazdu w świat wyjechałam do Londynu, bo w British Council skończyłam kurs i redakcja mi pozwoliła, sfinansowała ten wyjazd. Kiedy przyjechałam do Londynu, sama nie wierzyłam, mimo że wydaje mi się, całe życie mam jakieś ciągoty bardziej awangardowe do ubierania, Że Angielki tak szalenie przejęły się tą modą, że są tak bardzo odważne, awangardowe. One po prostu traktowały to mini tak, że całą bieliznę spod spodu było widać. Nie przejmowały się tym, czy mają krzywe nogi, czy nie. Chciały być sobą i to jest dla mnie niezwykle cenne było, że właśnie bycie sobą sprawia właśnie tę radość, tę wolność. Wtedy ta moda dawała również kolor w latach siedemdziesiątych. Kobiety były jak, chodziły jak kolorowe, jak ptaki egzotyczne. Mężczyźni jak papugi. No to była wielka wolność. To się zaczęło dziać coś, czego do tej pory nie było. Także moda lat siedemdziesiątych to był Yves Saint Laurent, Paco Rabanne, Vivienne Westwood, Chanel, sami wspaniali, najwięksi twórcy.
No i Vivienne Westwood do tej pory jest taka bardzo udziwniona i, i zaskakująca.
Vivienne Westwood jest niezwykle, Vivienne Westwood w, w ogóle z, z takim tupetem wkroczyła w wiek, w lata siedemdziesiąte. Nie przejmowała się niczym, zaczęła lansować e, ogromnie szybko taką antymodę. E, Popierała e, hipisów, popierała e, punków, a także wszelkie subkultury. I ona e, wraz ze swoim przyjacielem McLarenem otworzyła sklep w centrum Londynu, gdzie rzeczywiście działo się ogromnie dużo. Na witrynach był napis: seks jest modą. Sama tworzyła niezwykłe rzeczy, przeniosła bieliznę spod spodu na wierzch. Sukienki udekorowała przecież biustonoszami. To ona wymyśliła te dla mnie karykaturalnie wysokie szpilki, wymyśliła buty na tych, na koturnach, pasków dużo, klamer. Także Vivienne Westwood rzeczywiście ogromny wpływ na modę wywarła. No Paco Rabanne, Paco Rabanne, z którym byłam zresztą w jury, który dla mnie jest człowiekiem niezwykle wspaniałym, który całe życie oddał też modzie i który przede wszystkim zajmuje się modą z punktu widzenia raczej technologii. On wywarł wielki wpływ na lata siedemdziesiąte i zrobił ten przełom w modzie swoimi sukienkami plasti- z plastiku i z metalu. <clears throat> Ale jeszcze zrobił dodatkowy przełom, ponieważ prezentował tylko na pokazie dwanaście sukienek. Było to mało po prostu. W tym czasie pokazy mody różniły się od tych, które w tej chwili są prezentowane. Były pokazywane na takiej zasadzie, że modelki wkraczały na podium, niosły numerek ze sobą i jeszcze speaker gdzieś tam z daleka mówił, potwierdzał to, które to wyjście, ponieważ chodziło o to, żeby zamówić dany ciuch. Paco to wszystko zlikwidował, dał podkład muzyczny, dał murzynki, które w rytm tańca wkroczyły z tymi dwunastoma sukienkami. Wywołał skandal w świecie mody, ale jego motto brzmi: jeśli robisz pokaz mody i wszystkim się on podoba, to pamiętaj, że wyrzuciłeś pieniądze. W tym czasie Yves Saint Laurent znów zadbał o to, żeby kolory schodzące z jego podium wkraczały na ulicę. Chociaż nie była to sprawa łatwa i w tej chwili jesteśmy na czarno ubrano. Ale pamiętam, że jak chodziłam na te największe pokazy mody haute couture, to mówiło się stale o kolorach, natomiast dziewięćdziesiąt dziewięć procent było ubranych ludzi w czerni. Także <clears throat> on przełamał właśnie to i sprawił, że kolor na przykład zielony z czerwonym jest, stanowi w tej chwili zupełną normalność. Tak jak powiedzmy nawet granat z czernią, co kiedyś w ogóle wydawało się abstrakcyjne. Pamiętam, moja babcia zawsze mi mówiła: pamiętaj, że kolor brązowy możesz łączyć tylko z jakąś, jakimś beżem czy zielenią. Jeździłam do Mediolanu na pokazy, Włoszki mówiły: pamiętaj, że torba, but, kapelusz, pończocha w tym samym kolorze. Ile się zmieniło w tej chwili. No i wracając do tego mini, narodziło się również maxi.
Wszystko inaczej teraz.
Płaszcz do kostek, <clears throat> mini, buty za kolana na wysokich obcasach. Chanel w tym czasie e, propagowała dziewiarstwo. E, dziewiarstwo, na którym dorobiła się w ogóle majątku. E, dekorowała płaszcze, kurtki, jakieś sukienki e, futerkiem i przyniosła oczywiście to, zainteresowała cały świat tym dziewiarstwem. U nas też produkowaliśmy kombinezony, wszelkie dodatki z dziewiarstwa. Było przecież wiele cepeli, które rzeczywiście rękodzieło artystyczne ceniły i pięknie, zwłaszcza folklor polski, przenosiły w świat.
Bo jeśli chodzi o modę w tym czasie, to my mieliśmy przecież też swoje wielkie zasługi, swoje wielkie osiągnięcia. Powstała moda polska. Sercem mody polskiej była wzorcownia. Tam siedziało młodych, pięciu wspaniałych, niezwykłych, obarczonych misją i szczęściem, że się dostali do tak wspaniałej firmy projektantów. Była Irena Biegańska, która już niestety nie żyje. Była Dziakowa Krystyna, która robiła tak piękne dziewiarstwo, że w tej chwili, gdyby świat to zobaczył, to chyba by po prostu oniemiał z wrażenia. Kalina Parol, Jurek Antkowiak, z nimi wszystkimi współpracowałam.
Przepraszam, chciałam, chciałam się jeszcze spytać o y, Lagerfelda.
Lagerfeld no rzeczywiście wspaniale się sprawdził jako projektant, który przeniósł w nasze istnienie założenia, myśl twórczą Chanel, prawda? To był projektant, który, którego ja doceniałam. Niemniej dla mnie on przez ten swój ubiór był szalenie jakiś taki zimny. Był zbyt, zbyt, że tak powiem, szokujący w sensie takiego, używając modnego słowa, twardziela. Natomiast miałam do niego też wielki szacunek ze względu na to, że ja całe życie walczę z tuszą. I pamiętam, że byłam na jego ostatnim pokazie firmy Cleo, gdzie on jeszcze ważył wtedy czterdzieści kilo więcej i z takim wielkim uporem, takim jakim właśnie on to swoje wydanie aranżacyjne nam ukazywał, w ciągu pół roku schudł te czterdzieści kilo i wielbiłam go za to i zazdrościłam mu. Niemniej zawsze, kiedy przyjeżdżałam do Paryża, to czasem oczywiście udawało mi się iść na pokaz Karla Lagerfelda haute couture. Było to wielkie, niezwykłe przeżycie, tak jak e, Yves Saint Laurenta i innych wspaniałych kreatorów, o których się teraz coraz mniej mówi. Się zapomina niestety o nich. Ale Karl Lagerfeld był dla mnie takim wzorcowym projektantem. Nawet jeśli nie byłam na jego pokazie, to musiałam wsiąść w taksówkę, pojechać na Avenue Montaigne, obejrzeć jego kolekcję, bo one stanowiły taki, takie, można powiedzieć, łagodne przejście między jakimś szokiem haute couture, a to było już prêt-à-porter, jakiś deluxe, nazwijmy to. I zawsze o nim pisałam, zawsze go wspaniale wspominałam, aczkolwiek trudno zrozumieć, po co tyle tych domów, <laughs> pałaców miał. Wszystko się tak kończy smutno. Nie ma go. Ciekawe, kto będzie jego następcą.
Dziękuję bardzo.